Bardzo proszę.
Państwa,
Tam jest mikrofon z tyłu.
nie wiem, czy Państwo wiedzą o takiej bulwersującej sprawie, która dzieje się tu w Trójmieście. Otóż siódmego lipca będzie licytowany samochód pana posła Kurskiego.
No tak to prasa podawała, tak.
Oczywiście wiemy, że jest to z inicjatywy Gazety Wyborczej.
Proces sądowy.
Jest to skandal moim zdaniem na miarę europejską, a, a może nawet światową. Dzisiaj dotyka to pana Kurskiego, jutro może dotknąć każdego z nas. I mam takie pytanie, czy, czy nie powinniśmy się temu jakoś przeciwstawić, zaprotestować, pójść pod sąd i, i, i
Tak, tak. Pani, pani doktor chce, chce odpowiedzieć, ale przy okazji informuję, że o dzień wcześniej, szóstego lipca, będzie proces Lecha Wałęsy przeciwko mnie o Bolka i zapraszam serdecznie.
Ja chcę, po... Jeśli można, ja chcę powiedzieć, że w Warszawie krąży teraz taki pomysł wśród historyków, ale nie tylko, żeby powołać taką fundację czy takie stowarzyszenie, które w ramach obrony wolności słowa będzie zbierało pieniądze, żeby wspierać tych, którzy z powodu głównie, bo przecież trzeba po, po, pamiętać, co się będzie działo z I P N-em po nowym prezesie, żeby, żeby ludzie, którzy pisząc na jakby ponosząc w procesach cywilnych straty materialne, bo tu można by wymienić jeszcze kilka nazwisk, żeby mieli na co liczyć i mam nadzieję, że to się w ramach ruchu obywatelskiego i budowania instytucji stanie i wtedy będzie dobra instytucja, od której będzie można tą batalię toczyć, także mając zasoby finansowe, żeby wspierać w takich sytuacjach ludzi, którzy są narażeni. No i może coś z tego, znaczy będzie taki skutek, że, że zmienią się reguły gry w polskich sądach i w polskich mediach.
Bardzo panu dziękuję. Może skończmy z tą sprawą na razie, bo jeszcze pan, pan ma y, ostatnie pytanie. Bardzo proszę.
Tak. Ja chciałem zapytać o przekazanie pałeczki młodemu pokoleniu. Patrzę, że tutaj mało młodych ludzi jest, a bardzo wiele osób zdobyło prawa wyborcze. I y, ja rozmawiam, mam bratanków, którzy sami y, nie chcą głosować na PiS, co mnie strasznie martwi. I, i, I wiem, że wśród moich znajomych też dużo młodych ludzi nie chce głosować, bo to siara jest, bo coś takiego. Takie są poglądy. Jest kwestia obcia, jest kwestia, jak, po, jak zająć się, jak to wygląda z punktu widzenia badań naukowych, co możemy przełożyć, co my możemy jako dorośli, dojrzali ludzie zrobić, żeby więcej młodzieży chciało głosować.
Proszę pana, niech pan do młodzieży idzie z takimi, z takimi napisami, proszę pana.
To ja bardzo, bardzo proszę, żeby państwo teraz odpowiedzieli na to pytanie i dokonali podsumowania już Całości spotkania dzisiejszego.
Teraz modne ptactwo wodne na przykład, z takimi hasłami. Są pewne oznaki, że to się zmienia, bo nawet badania te demoskopijne pokazują, że nagle zmieniła się wśród najmłodszych, najmłodszych wyborców Jarosław Kaczyński, nastąpił pewien wzrost poparcia. Ja powiedział, że ja widziałem też no, w tych dniach żałoby reakcję młodych ludzi. I też muszę powiedzieć, że na przykład reakcja, ja napisałem taki ostry tekst, który żałobny, który wyraziłem swoje stanowisko, już nie przeszkadza i miałem szczególnie odzew bardzo pozytywny od młodych ludzi, że ten tekst został zamieszczony na Facebooku, oni tam dyskutowali, że bo to jest coś takiego, my musimy młode, ci młodzi ludzie, kiedyś Jan Paweł drugi powiedział, młodzi ludzie lubią trudne zadania, musimy im postawić zadanie, musimy im uświadomić, że to, o czym mówimy, to nie jest żadna fikcja. Znowu pewien inny student mi powiedział tak, w zasadzie nie ma żadnego powodu, żeby się polityką interesować, tak? Bo on ma te same sklepy, które, które widzi, widzi w Bremie, widzi w Warszawie, prawda? Czy widzi w, w, w Paryżu. W zasadzie wszystko jest w porządku, nie ma, wszystko można powiedzieć, wszystko można zrobić. Otóż przekonanie, na przykład przekonanie młodych ludzi do tego, że jest jakieś zadanie, a jednak też ta katastrofa smoleńska, e, no myślę, że naruszyła wielu ludzi. Bo ja uważam, że to ja czułem wstyd i wściekłość, prawda? I myślę, że wielu młodych ludzi też to czuło, tak? Ci, którzy... I w tym sensie, no oczywiście to nie będą, to zawsze będzie, nie będą, nie, nie będą wszyscy, ale to ma pan rację, to jest oczywiście, chodzi o to, żeby ta ręka po, po pałeczkę, którą to pokolenie chce oddać, się e, wyciągnęła. Ale jak mówię, w tym momencie, kiedy będą ci młodzi ludzie widzieli, że, że to jest wielkie zadanie, tak? I że to jest wielkie, że to właśnie jest te ważniejsze niż, te, niż ta przegrana z Hiszpanią, że to jest prawdziwy, prawdziwa walka o coś, o, o do, dobro wspólne i o miejsce. miejsce. Dlatego, że oni, ja myślę, na tym polega ta różnica, że oni myślą, że to już jest załatwione. Oni bardzo często, to, te młode pokolenia, ludzie młodzi mówią, no tak, wyście mieli, prawda, swoje zadania, a tu przed nami w zasadzie nic nam nie zostało, y, oprócz konformizmu, y, kariery, dostosowania się do tego typu kapitalizmu, który w Polsce istnieje i tak dalej, i tak dalej. Jest to pokolenie bardzo w tym sensie konformistyczne, więc zachęcajmy je do buntu, do buntu, do buntu wobec, o buntu o Polskę, prawda, czy o, o, o świat.
To jeśli można też o młodym pokoleniu, po pierwsze z badań socjologicznych, które w Centrum Myśli Jana Pawła drugiego miałam przyjemność w dwa tysiące siódmym roku w takim dużym zespole realizować i nie mam cienia wątpliwości, że nie większość, ale znaczna część polskiej młodzieży naprawdę jest konserwatywna i mocno osadzona w tej tradycji tożsamościowo-patriotycznej i w międzynarodowych badaniach też relatywnie polska młodzież jest bardziej konserwatywna niż młodzież innych państw, więc to potencjalnie jakby jest na czym budować. Natomiast no to, że część z nich lokuje te swoje konserwatywne poglądy w Platformie Obywatelskiej, no przy takiej pracy mediów, proszę Państwa, to są młodzi ludzie, no to, to się może zdarzyć, ale chciałam powiedzieć coś, co jest optymistyczne. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście w komunikatach medialnych, że powstała nagroda Jacka Maziarskiego, która została wręczona Pawłowi Zyzakowi w Warszawie na, na Foxa. Paweł Zyzak jest niewątpliwie młodym człowiekiem, ale to, co było nieprawdopodobne i zrobiło na nas siedzących na sali i, i, i te, towarzyszących temu wręczeniu tej nagrody, to było jego wystąpienie. No, a czy to jest tak nieprawdopodobna osobowość, że ja do dzisiaj, jak sobie przypominam, to, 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 to będzie wielki człowiek, znaczy może już jest, ale on wygłosił i myślę, że to się Państwu spodoba, on wygłosił takie piękne przemówienie po, po laudacjach i po wszystkich tych fragmentach ceremonialnych. I powiedział coś takiego, bo proszę Państwa, z nami młodymi to jest tak, że my właśnie zazdrościmy waszemu pokoleniu i myślimy sobie, że my już nie mamy żadnych problemów. Otóż ja jestem przykładem i mam nadzieję, że moi młodzi koledzy to zrozumieją, że my mamy dokładnie te same problemy i dokładnie tak samo trudne wybory, nawet jeśli okoliczności są inne. I powiedział coś, co myślę, że mogę także przekazać Państwu, bo powiedział do siedzących na sali, no właśnie niekoniecznie najmłodszych, prawda, bo z pokolenia Jacka Maziarskiego. I to, że my te wybory dokonujemy i że one są czasami, tych wyborów dokonujemy i że te wybory czasami są trudne, ale my potrafimy to zauważyć, to zawdzięczamy w dużej mierze Państwu, bo gdybyście Państwo nie istnieli, to byłaby próżnia, a tak my mamy do kogo się odwołać. I to było naprawdę piękne i powiedział to bardzo młody człowiek.
Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że tak sprawnie nam posz, poszło to dzisiejsze spotkanie i obfitowało w takie ciekawe wypowiedzi. Myślę, że, że wszyscy Państwo jesteście z pokolenia buntu o Polskę, także podziękujmy naszym gościom za, za to, co dzisiaj nam przekazali. Dziękuję.